Obiekt po przełożeniu i końcóweczka tak samo drobną i delikatną wiązką. Co ciekawe, tej wiązki używa się właśnie do czyszczenia form tryskowych. Zobaczcie Państwo, jak to wygląda fantastycznie. Tutaj mamy brud i zaraz sobie go odstrzymy. O, super. Zakamarki i możliwości dotarcia gdzieś tam głęboko do jakichś elementów, które są głęboko schowane, i tak samo uniwersalność. No to są zalety czyszczenia przy użyciu technologii laserowej. Wewnątrz pięknie wybrane wszystko, bez jakiejkolwiek mechanicznej obróbki. Proszę zobaczyć, jaka różnica. Brudne, czyste, brudne, czyste. Jest to naprawdę fantastyczna technologia i praktycznie część aluminium jest nawet spolerowana. Nie wiem, czy Państwo wiecie, są techniki polerskie też przy użyciu lasera. To jest bardzo, bardzo ciekawa technologia. Polecam gorąco. Grawostar Laser Cleaner.